Dzień dobry, witam Państwa. Ja nazywam się Urszula Kaczmarczyk i mam ogromną przyjemność poinformować, że właśnie w dniu dzisiejszym, dziewiętnastego grudnia, rozpoczynamy cykl spotkań, rozmów w ramach nowej inicjatywy OKAM-u, a dokładnie Kobiety Pragi Północ. Skąd w ogóle wziął się pomysł Kobiety Pragi Północ? Ano stąd, że e, zorientowaliśmy się na przestrzeni ostatnich nawet nie kilku, a kilkunastu lat, przy okazji już współpracy, realizacji naszej pierwszej inwestycji Bohema Strefa Praga po dawnej fabryce Polena Uroda, a teraz w ramach realizacji inwestycji F S O Park po byłej fabryce samochodów osobowych, że na czele przeróżnych instytucji, organizacji, przedsiębiorstw czy różnych spotkań w ramach wspierania lokalnej społeczności okazuje się, że na czele tego wszystkiego stoją fantastyczne babki. W trakcie rozmów poznamy niesamowite panie, z którymi, z którymi już do tej pory współpracowaliśmy przy wielu realizacjach. Są to kobiety, które z pewnością miały i mają i będą miały realny wpływ na ewolucję dzielnicy Praga, na to, jak ona wygląda dzisiaj i jak będzie się kształtować w przyszłości. Szanowni Państwo, ja się również ogromnie cieszę z tego względu, że ten cykl rozmów e, zainicjuje niezwykła kobieta. Nie ukrywam, że jest mi bardzo bliska, jest to Anna Watkowska, członkini zarządu OKAM City i OKAM Capital, a także liderka projektu F S O Park, z którą znamy się, no nie wiem, czy powinnam mówić, ale dwadzieścia lat. Wyglądamy, nie wyglądamy, prawda?
Nie.
Nie.
Czyli od przedszkola się znamy.
Tak, no właśnie, nie wiem, czy nie od żłobka, ale dobrze. E, także proszę...
A do żłobka nie chodziłam, więc nie.
A, no dobrze. Proszę <laughs> uzbroić się w cierpliwość. Anna Watkowska. Po pierwsze, od dwudziestu lat współtworzy firmę OKAM. Firma OKAM jest w tej chwili jedną z firm z czołowych na rynku nieruchomości w Polsce. To po pierwsze. Po drugie, jest liderką projektu wyjątkowego na skalę nie tylko Warszawy, ale na skalę całej Polski, a mianowicie F S O Park, czyli sześćdziesiąt dwa hektary, które kupiliśmy trzy lata temu po byłej fabryce samochodów osobowych. Co jeszcze? Ostatnie dziecko, najnowsze, czyli F S O Energy Hub, o którym z pewnością Ania powie troszeczkę później. Ale w tym wszystkim, w całej swojej działalności, z dużym zaangażowaniem wspiera także kobiety i stąd pomysł na te rozmowy, na te spotkania. Chcemy pokazać kobiety, które realizują się przede wszystkim w dużej mierze zawodowo. Chcemy pokazać, jak wspierają siebie nawzajem, jak wspierają również lokalną społeczność, praską społeczność, co nie ukrywam, że jest mi bliskie jako prażance od kilku dobrych lat. I właśnie na tym chcielibyśmy się teraz zatrzymać i skupić.
Aniu, powiedz, w pracy otaczasz się wieloma kobietami, jak wiemy. Powiedz mi, czy to jest wybór, czy po prostu jakiś przypadek, zbieg okoliczności, czy coś się za tym jeszcze więcej kryje?
No pewnie wszystko naraz. Od dwudziestu lat mam wpływ na to, jakie osoby pracują w Okamie i jakoś tak dziwnie się składa, że zazwyczaj są to kobiety. Rzeczywiście w tej chwili kobiety stanowią chyba pięćdziesiąt albo ponad pięćdziesiąt procent wszystkich osób zatrudnionych w Okamie. I po prostu jakoś tak wyszło, że kobiety lepiej wypadają na rekrutacjach. Są świetnymi pracownikami, są bardzo dobrze zorganizowane, są bardzo profesjonalne, świetnie wykształcone, dobrze się z nimi pracuje. Są cudowne, mają wielkie moce. Ja generalnie bardzo lubię kobiety, a im jestem starsza, tym bardziej lubię kobiety. I tym bardziej chętniej z nimi pracuję, przebywam i jakoś czuję większą więź z kobietami. I rzeczywiście jest tak, że przez te wszystkie lata te kobiety w Okamie no, idą z nami przez bardzo długi czas, są z nami i pracują z nami przez bardzo wiele lat. Coraz więcej też jest kobiet w naszej branży, która dotąd była uważana za taką totalnie męską branżę, więc widzimy już kobiety na budowach, jako inżynierów, kierownik, kierowniczki projektu. Zresztą dzisiaj też pewnie poznamy tutaj naszą panią Elę, która odpowiada od strony technicznej w tej chwili za projekt F S O, a wcześniej odpowiadała za Bohemę. I to też jest tak, że tych kobiet jest coraz więcej we wszystkich obszarach zawodowych i to jest super. To jest super. Myślę, że kobiety mogą tak samo wszystko i niczego kobietom nie, nie brakuje, nie są w żaden sposób gorsze od mężczyzn, są silne, profesjonalne, są mądre i, i, i myślę, że mogą wszystko. Absolutnie. I jeszcze przy tym wszystkim potrafią się realizować jako matki i łączyć bardzo wiele ról, co sprawia, że po prostu też są chyba bardziej efektywne i, i po prostu lepiej dają radę.
No okej. Jak sam, sama nazwa tego podcastu mówi, że są to kobiety z Pragi Północ, to ja rozumiem, że generalnie też kobiety z Pragi zajmują jakieś szczególne miejsce w, w sercu Okamu. Gdybyś mogła trochę przybliżyć, skąd dokładnie ten pomysł, dlaczego właśnie Praga Północ?
Mhm. OKAM jest na Pradze Północ od ponad dziesięciu lat. Wszystko się zaczęło od projektu Bohema. Kiedy kupowaliśmy działkę na ulicy Szwedzkiej dwadzieścia, właśnie tam jest zlokalizowany nasz projekt Bohema, który w tej chwili no, kończymy jego realizację po dziesięciu latach. Natomiast jesteśmy tutaj, jest to w jakiejś mierze dzieło przypadku i jest to piękny przypadek, ponieważ Bohema jest wspaniałym projektem, jest wielkim sukcesem Okamu, jest Tak naprawdę naszym flagowym projektem przed F S O, które no oczywiście jest największym i najbardziej spektakularnym projektem OKAM-u, ale jeszcze nie zaczęliśmy jego realizacji. Natomiast tak się zaczęło y, z nami na Pradze Północ i zostaliśmy tutaj. Mało tego, jest tu wiele wspaniałych kobiet, które przez ten czas udało nam się je poznać. Praga Północ stała się nowym domem OKAM-u. OKAM jest kobietą, więc nasuwa się samo przez się.
Porozmawiajmy teraz może o kolejnym projekcie. Na tę chwilę myślę, że można że powiedzieć, że najbardziej spektakularnym projekcie zlokalizowanym właśnie tutaj, na Pradze Północ, czyli F S O Park. To teren pokultowy już, jak wiemy, fabryce samochodów osobowych, który stanowi ogromne wyzwanie. Gigantyczna skala, sześćdziesiąt dwa hektary to naprawdę imponujący obszar. Mm, wiem, że jesteś liderką i współpomysłodawczynią koncepcji tego projektu i no, muszę powiedzieć, że bagatela na dwadzieścia pięć lat zaplanowany. Stworzyłaś jego założenia, tak? Nadałaś mu konkretny kształt, ale powiedz e, może tak w detalu, w szczegółach, z jakich elementów, z jakich wartości generalnie wyłonił się pomysł na F S O Park. Przybliż trochę e, nam ten projekt.
No przede wszystkim sześćdziesiąt dwa hektary to jest tak olbrzymi obszar i tak olbrzymi projekt, w zasadzie mówimy o mieście. <clears throat> Taka skala projektu no, pozwala jednak um, e, pozwala tej wyobraźni troszeczkę popłynąć e, i daje możliwości, jakie no, nie dają projekty mieszkaniowe w standardowych wielkościach. Więc rzeczywiście mogliśmy tutaj e, pozwolić sobie na, na zupełnie niestandardowe podejście do e, kwestii projektowania i tych założeń. E, Filarem e, tych wszystkich założeń projektowych były wartości, które są dla nas bardzo ważne. Przede wszystkim to jest kwestia ekologii, ekologii, dobrostanu i, i, i ochrony środowiska i takiego bardziej zrównoważonego podejścia do życia i do kwestii do zrównoważonego rozwoju. Poza tym to jest kwestia wspólnoty, którą uważamy, że jest bardzo ważna i chcielibyśmy, aby nasz projekt był w ten sposób zaprojektowany i zrealizowany, aby wytworzyły się na jego terenie miejsca, które sprzyjają powstawaniu wspólnoty i jej utrzymywaniu się, co jest taką zmianą pewnego trendu, który obserwujemy już od wielu lat, a mianowicie polegającego na tym, że te wspólnoty się nie tworzą i ludzie się zamykają, gdzieś tam odgradzają od siebie. To powoduje jednak, że nie mamy ze sobą kontaktu, że nie znamy własnych sąsiadów. My chcemy to zmienić. Chcemy, aby ludzie mogli się spotykać ze sobą, aby mogli się ze sobą komunikować, mieli miejsca, w których mogą wspólne aktywności uprawiać i żeby te wspólnoty znowu miały prawo i miejsce do tego, żeby zaistnieć.
Wow, Ania, muszę powiedzieć, że to wszystko brzmi no, mega imponująco, ale gdybyś mogła tak w jednym, w dwóch zdaniach powiedzieć, gdzie właściwie jesteście teraz z tym pierwszym etapem?
Zaczynamy budowę w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tak przewiduje nasz harmonogram inwestycji. W pierwszym etapie mamy ponad dwa tysiące mieszkań. Mamy fragment parku razem z pierwszym etapem. I w...
A jakieś lokale usługowe? Czy tutaj też już planujecie?
Oczywiście około sześćdziesięciu lokali usługowych, około dziesięć procent całej powierzchni to lokale usługowe.
Czyli już nie będziemy musieli jechać, rozumiem, do konesera, tak? Na, na obiad.
Oj nie, zdecydowanie nie. Rzeczywiście to są e, e, nasze powierzchnie usługowe, będą zaspokajały podstawowe potrzeby okolicznych mieszkańców, nie tylko naszych mieszkańców. E, wiemy, że e, nasi sąsiedzi, mieszkańcy Śliwic i, i generalnie okoliczni mieszkańcy cierpią tutaj z tego powodu, że e, no nie mają ani sklepów, ani nie mają restauracji, nie mają gdzie pójść i troszeczkę są odcięci od świata, więc zdecydowanie nasz projekt po pierwsze jest wyczekiwanym projektem w tej części miasta, a dwa, rzeczywiście jego funkcje bardzo odpowiadają na potrzeby lokalnej społeczności.
Aniu, to powiedz jeszcze w takim razie, kto stoi za tak dużą realizacją?
W przygotowanie projektu zaangażowany jest duży, multidyscyplinarny zespół e, złożony z pracowników OKAM-u oraz podmiotów z nami współpracujących. Przede wszystkim są to pracownie architektoniczne e, Sawawa Piotra Sawickiego, a także W X A z Martą Sękulską-Wrońską na czele.
Zdradź może coś jeszcze o sobie spoza pracy.
Ja ponad wszystko kocham życie, a żeby długo żyć, to przede wszystkim trzeba żyć w miarę zdrowo. Nacisk na zdrowy tryb życia wydaje się naturalną konsekwencją wszystkich założeń, które pojawiają się u nas w projekcie. Jeśli chodzi o mnie, no zdrowy tryb życia jest dla mnie ważny. Jestem też mamą dwójki dzieci. Zależy mi na tym, żeby były zdrowe i aktywne jak najdłużej. I chyba wszystkim nam na tym zależy.
To może trochę porozmawiajmy o energii. Ostatnia inicjatywa pod nazwą F S O Energy Hub. Co to takiego?
Jest to y, zupełnie nowy odłam działalności OKAM-u, który pojawił się zupełnie przypadkowo w kontekście rzeczywiście energii i ciepła i jego produkcji i zarządzania tą energią i ciepłem na terenie naszego przyszłego miasta F S O Park. Ehm, Tutaj powstał taki pomysł, żebyśmy sami byli nie tylko wytwórcą w oparciu o, o odnawialne źródła energii, tej energii ciepła, ale także żebyśmy byli sami dystrybutorem i, i sprzedawcą tej energii do naszych mieszkańców. I w tym celu założyliśmy spółkę energetyczną.
Najważniejsze jest to, żeby otaczać się odpowiednimi ludźmi. Ja mam to szczęście, że rzeczywiście przyciągam tych odpowiednich i dobrych ludzi. Mam wspaniały zespół. A poza tym to balansowanie cały czas na krawędzi i próba połączenia wszystkiego ze sobą.
W połowie stycznia zapraszam na rozmowę z Martą Sękulską-Wrońską z pracowni W X C A. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.